Witam w pierwszym odcinku, odcinku gry WIPEOUT. No i wybieramy typ gry, czy typ trasy oczywiście. Jakoby tutaj trasę wybrać, no mniej więcej jest to podobne do siebie. Dosyć ciekawa, to też mogłaby być ciekawa. No może i tą sobie wybierzemy.
Modesto Heights.
No i mamy tutaj wybór e, pojazdu, którym będziemy latać. Wybierzemy akurat tego. No i gra się ładuje. Polecam zagrać w tą grę ze względu na to, że ta gra była i tak na, przez jakiś czas darmowa na P S N-ie. Kto akurat mógł, to sobie mógł pobrać ją. Kto nie pobrał, może sobie kupić. Czyli tutaj jest pokaz wszystkich e, pojazdów, no i trybuny oczywiście. Mamy publiczność. W wyścigach można również sobie też i dobrze postrzelać w innych przeciwników. No i tutaj na, nagram parę takich tras w tym jednym odcinku. No dobra, czyli możemy pomału zaczynać wyścig. Go, no i lecimy. No niestety wszystkie trasy są bardzo do, do siebie podobne, no różnią się tylko, no.
Mines.
Wow, udało się ominąć.
Rockets.
Ciekawe, czy naładowała się jakaś broń.
Missile. Missile.
I nie widać, że się naładowała, bo rozwalają mnie.
No w końcu jednego mniej.
Final lap.
No to jest dopalacz. Dobra, zwolnił się przynajmniej jeden. Jednego mam mniej.
Race complete.
No, nie jesteśmy pierwsi. Ale nie jesteśmy również i ostatni. Czyli kontynuujemy. Hmm. No i wybierzemy zaraz kolejny, kolejną mapę, co nie? Kolejną trasę. Hmm, którą stronę byśmy mogli wybrać? No, może ta by była ciekawa.
Tech Dara. Vanuba.
Dobra, tym samym. No, właściwie takich gier wyścigowych na pory nie było. No, jest to taka gra, że można w każdej chwili wylądować, na, nawet będąc pierwszym na samym końcu. Przez właśnie... Hmm, chyba tej trasy jeszcze nie widziałem. No dobra, czyli mogliśmy tam by tak pomału zacząć wyścig, no. Taką, taka trasa nas czeka, no. No niektóre elementy, że można akurat też i wypaść z trasy. No i dobra. Coś mi się wydaje, że na tym odcinku polegnę.
Bomb.
No, udało się przynajmniej ominąć bombę jedną, drugą też.
Mines.
Dobra.
New lap record. Cannon. Missile. Rockets.
Nie trafiłem. No cholera, no. Dobra. Ale teraz pewnie trafię.
Missile. Rockets.
Też nie.
New lap record. Final lap. Missile.
Fajnie, wypadłem z trasy, no. Ale nic się nie stało. No są takie miejsca, gdzie można wylecieć z trasy, no i...
Missile. Race complete.
No, też nie jesteśmy pierwsi tutaj. No, ale zobaczymy jeszcze inne trasy, inne mapki.
Third place.
No, jesteśmy trzeci, no. Nie jest to, no, nie jest dobrze, nie jest tak źle, no. Przynajmniej nie jesteśmy ostatni. Dobra, powtórz, nie powtórz, tylko inne. I wybieramy jakąś kolejną trasę, no, jaką by tutaj wy-, wybrać. Może to sobie wybierzemy.
Bonita K.
Ten mi się kolor nie, w ogóle nie, nie podoba, ale to jest jeden i ten sam rodzaj pojazdów, no.
Vanover.
Dobra, Bineta K.
Welcome to Anita K.
No i mniej więcej też ciekawy model. No dobra, czyli możemy pomału zaczynać wyścig, co nie? Go, no jedziemy. Przynajmniej z trasy nie wypadnę nigdzie.
Leech Beam. Rockets. Missile.
No całkiem spoko, jak się trzyma środkowej części drogi.
Cannon. Final lap. Cannon.
No coś chyba przeciwników nie ma. No, chyba dlatego nie ma, że ich wszystkich wyprzedziłem, albo <laughs> nie ma w kogo strzelać, no. No i tu jest.
Race complete.
No i wygraliśmy wyścig, no w końcu, no.
No, tutaj jeszcze inne pojazdy. No, mogliśmy taki pojazd wybrać. No, z czasem tych pojazdów będzie o wiele więcej, no. No, ktoś podobnym leciał co ja.
First place.
No i jesteśmy, widać, że pierwsi. Zobaczymy kolejną mapę. Hmm, można jeszcze pojedyncze dać wyścig. No to pewnie jest na czas. No co to? Hmm, to jest ciekawe. Hmm, to jakiś trochę pokręcony ten jest. Może ten.
Tekdara.
Dobra, no to wybieramy
Vanuba.
ten sam pojazd, jaki był. Dobra, czyli możemy pomału zaczynać wyścig. No i jesteśmy na kolejnym planszy. Ciekawe, kolejnym, no, po to, torze wyścigowym. <coughs> Hmm. No, shit. No jeszcze kogoś możemy zestrzelić, tak? Szkoda, że nie trafiłem. No to...
No, jeszcze mi amunicja się skończyła. Dobra, coś się znowu pojawiło. No to.
Plasma. Final lap.
No to było nawet też ciekawa broń.
Cannon.
Dobra, nie będziemy chyba tak testowali broni. Trzeba by było chyba wszystkich pomału wyprzedzać.
Rockets. Race complete.
A, za późno. Zbyt krótkie, zbyt krótka trasa. No, tak się kończy albo strzelanie przeciwników, albo wyprzedzanie wszystkich wy, przeciwników. No, jest wybór po prostu. No. Jak się jest wy, skupiony na wy, wyprzedzaniu, no to nie na strzelaniu, co nie? No, jesteśmy czwarci. Dobra, to lecimy. Akurat zaczynamy nagrywanie, no i kurde, fajnie. Zobaczymy.
Rockets.
Jeszcze parę tutaj, ten odcinek będzie się składał no, z kilka, kilku w ogóle odcinków, no.
Rockets.
Znaczy odcinków, nie odcinków, tylko się trochę nie rzuca po ścianach.
Dobra, może mi się uda wyprzedzić. Dobra, jednego się udało wyprzedzić. Jeszcze by pozostało kilku. Spoko. No, może się... No jest. Dobra, muszę...
Final lap.
Dobra, udało mi się uszczelnić jakiegoś dziada. No ale... No, przynajmniej zwolniło go. No, jeszcze miny tutaj zostawiają.
Contender eliminated. Energy critical.
No i chyba został ten jeden. No, no chyba już zaczynam w końcu prowadzić, no.
Race complete.
No i wygrałem wyścig. No, to czyli wybieramy teraz ten kawałek.
Benita K.
Który by to wybrać? No, może sobie... Tutaj raczej wszystkie są takie same, no.
Vanuba.
Dobra, wybierzemy tego samego znowu. No i to będzie akurat ostatni. Ostatnia mapka. No i będziemy akurat zaraz kończyć na, na nagrywanie.
Welcome to Bonita K.
Jak wspomniałem, wszystkie te mapy są bardzo podobne do siebie kolorystycznie. No ale granie w tą grę z innymi gra graczami, no to jest spore wyzwanie, no. Są tacy, że mogą w internecie nieźle sponiewierać.
No właściwie rzadko gram w gry wyścigowe. Pani nie, nie przepadam za grami wyścigowymi, ale ta jakoś mi przypadła do gustu, no. Może ze względu na to, że na grafikę, może ze względu na to, no eliminację, no, podczas gry. Chociaż muzyka też jest zarąbista. <laughs> Poleciałem gdzieś. Aha. Taka dziura? Nie zetknąłem się jeszcze z taką dziurą. Może jak jej latałem, nie, nie, nie zwróciłem uwagi na nią. Dobra, jednego mniej. Kolejny. Dobra, znowu muszę jakąś amunicję na, y, y, znaleźć. O, to właśnie w tym miejscu jest.
Missile. Mines.
Uda mi się wyprzedzić, uda mi się wygrać.
Cannon.
No, zaraz zobaczymy.
Cannon. Rockets. Missile.
Nie trafiłem. Zawsze jak, jak próbuję strzelać, no to ląduję na jakiejś barierce, no.
Missile. Final lap.
Chyba będzie ostatni, o, o, ostatnie ok- okrążenie.
Rockets. Contender eliminated.
No, jesteśmy pierwsi. Czy uda się pozostać dalej pier- pierwszym? No to się ok- okaże, no. Dobra, niepotrzebnie mam już tu amunicję.
Cannon.
A już wygraliśmy.
Complete.
O, czyli akurat wyścig został wygrany. No i zapraszam do kolejnych moich odcinków z tej serii WIPEOUT.
No jest. Dobra, to więc na razie i cześć. Jeżeli się, się podobało, możecie jeszcze zobaczyć na mój kanał. Możecie również łapki w górę dać. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Może z tej samej serii, może w jakichś innych.